Dzień dobry. Ja jest Mikołaj z Ukrainy. O, skończył kurs e, koparka wodawarka. Wszystko dobrze. Zadowolony. O, szybko, przyjemno. I tak jak muszę być. No to się cieszę. To fajnie. E, trudny był egzamin? E, nie. E, Inspektory najlepiej. No to jest fajnie. Bo... Rzadko tak się spotkajesz. Tak? Tak, rzadko. Bo tak, coś powiemy na temat tego w ogóle kursu. Bo kurs polega na tym, że mamy część teoretyczną, tak. gdzie mówimy o bezpieczeństwie, o obsłudze tych pojazdów, ciężkiego tak. sprzętu, mówimy o BHP. Też, prawda? Tak. A później jest egzamin. Egzamin polega na czym? Że pan e, coś łyżką robi, tak? E, no, Jakby pan ma, normalnie ma, pracował, ma, tak? Ma, mały, mały praktyczny jazdu na koparkę i powiem tak, od początku było jak, ale jak to. In, szkolenie, co a ja, jak to, uczyciel? No, instruktor. No, no instruktor, tak. No. Instruktor, o, dobrze sobie powie, rozsłuchacie, co jak musi być, zaznaczyli co jest ważne. Zrobili wszystko to, co musi zrobić na dla, egzaminie. Dla, dla, dla zrobienia szkolenia. Super, to super, super. Dobrze, y, fajnie, to ja gratuluję, a gdzie Pan będzie pracował, w Polsce? Czy gdzieś Pan e, wyjeżdża? No, na teraz, na teraz mają umowienie trochę inne, niż ale jakby to było w Polsce było bardzo dobre. Mhm. Czyli ma pan teraz drogę otwartą, Może pan pracować w Polsce, a może tak. za granicą? Tak. To już jakby indywidualna tak. sprawa po, po każdego. to po to ty i zapoczął, o, żeby to było trochę szsieriej droga, o, bo jak jak masz tylko ręki, a nie masz prawa jazdy, to nic nie zrobisz. No dokładnie. No dokładnie. Trzeba, trzeba się nauczyć, żeby tak, później spokojnie tak, można tak. było pracować. Jak nauczę, to i większe pieniążki muszę mieć. No właśnie, no właśnie. No No dobrze. Ja by Pan jeszcze po ukraińsku zachęcił kolegów, którzy chcieliby robić pojazdy u nas. Szanowni Ukraińcy. Якби ви хотіли трошки більше заробляти, якби хотіли трошки піднятися вище і зрозуміти, мусите вчитися, мусите йти до школи. Ну, Найперше, то є школа-курсант. Прошу тут і все буде добре, то я вам певно мовлю. Супер. То Дякуємо, Всього добре.